To miała być miłość niczym z filmowego ekranu. Dwoje ludzi zakochało się w sobie od pierwszego wejrzenia i zapragnęli spędzić ze sobą resztę życia. Na ich drodze do szczęścia stała tylko jedna przeszkoda. Od dwudziestu lat Honorata była żoną i matką. W dwa tysiące pierwszym roku ulice Krakowa na kilka tygodni zamieniły się w filmowy plan. Klimatyczne alejki, szeregi kamienic i klimat tego miasta był idealną scenerią do nakręcenia kilku scen filmu, którego akcja rozgrywała się w okresie hitlerowskiego najazdu na Polskę. Role główne obsadzono znanymi nazwiskami, a swój nieodzowny udział w takich produkcjach biorą również statyści. Ekipa odpowiedzialna za scenerię sprawiła, że kilka ulic wiernie odzwierciedlało to, co doskonale pamiętają nasi dziadkowie. Na ulicach pojawili się aktorzy ubrani w esesmańskie mundury, a naprzeciwko nich stała grupa ludzi odgrywająca rolę Żydów. To właśnie w takich okolicznościach poznali się Honorata i Jacek. Oboje pochodzili z Krakowa, ale do tej pory nie mieli okazji się poznać. Być może w innych okolicznościach nawet nie zwróciliby na siebie uwagi. Ale gdy znaleźli się na planie filmowym, stało się coś, czego nie potrafili wyjaśnić. Jacek dostał rolę jednego z esesmanów, który rozprawiał się z żydowskimi kobietami. Wysoki, dobrze zbudowany brunet idealnie wpisywał się w postać niemieckiego żołnierza. Odgrywał swoją rolę z pełnym zaangażowaniem, co zostało docenione przez reżysera. Honorata również spełniała swoje wielkie marzenie. Od zawsze śniła o tym, żeby zagrać rolę w wielkiej produkcji i gdy tylko zobaczyła informację o castingu, wiedziała, że takiej okazji nie może przegapić. Rolę żydowskiej kobiety zaproponowano jej od razu. Była drobna, miała długie, kruczo-czarne włosy i czarne duże oczy. W dodatku jej naturalna opalenizna sprawiała, że ekipa filmowa szybko zwróciła na nią uwagę.
Jacek zauważył Honoratę i oszalał na jej punkcie. Ku jego zadowoleniu ona także odwzajemniała zainteresowanie. Zanim zdjęcia dobiegły końca, a filmowa ekipa wyjechała, między tą dwójką trwał już namiętny romans, którego nie zamierzali przerywać. Spotykali się przy każdej możliwej okazji w mieszkaniu Jacka, oddając się przyjemnościom. A po wszystkim kobieta wracała do swojego mieszkania, gdzie czekał na nią mąż. W chwili tych wydarzeń miała czterdzieści cztery lata. Dokładnie tyle samo miał jej mąż Mieczysław. Mężczyzna prowadził spokojny tryb życia. Gdy się poznali, ponad dwadzieścia lat wcześniej, miał już swoje własne mieszkanie i dobrą pracę. Kupił samochód, odłożył kilka tysięcy złotych na czarną godzinę. Małżeństwo żyło spokojnie, ale z biegiem lat małżonka odczuwała brak adrenaliny. Wielokrotnie żaliła się swoim przyjaciółkom, że nie czuje już nic do męża, a jej związek zaczyna ją przytłaczać. Z perspektywy Mieczysława sprawa wyglądała nieco inaczej. On kochał rodzinę i chciał, żeby dziecko wychowało się z obojgiem rodziców. Nie nadużywał alkoholu, nie był awanturnikiem i nie szukał pocieszenia poza domem. W życiu zawodowym radził sobie świetnie, a żona korzystała z jego zaradności. czterdziestotrzyletni Jacek z zawodu był technikiem dentystycznym. Zakochał się w czarnowłosej kobiecie bez opamiętania. Do tej pory nie udało mu się ułożyć życia z żadną inną kobietą. Mieszkał sam w swoim mieszkaniu i opiekował się schorowaną matką. Teraz jego życie miało się odmienić, bo pojawiła się w nim Honorata. Wyznawał miłość, zapewniał o swojej odpowiedzialności i gotowości do stworzenia wspólnego domu. Kobieta odwzajemniała jego uczucia. Zapewniała, że również kocha, ale nie mogła póki co odejść od męża, z którym nic ją już nie łączyło. Mieczysław szybko zorientował się, że jego żona kogoś poznała. Po kilku miesiącach był już pewien, że jest zdradzany. Jednak dla dobra dziecka nie chciał odejść. Uznał, że to przelotny romans, a gdy kochankowie się sobą znudzą, ona wróci do domu.
Pewnego dnia mąż zebrał się jednak na odwagę i powiedział żonie, że wie o jej romansie. Kobieta usiłowała zaprzeczać, ale Mieczysław nie dał się nabrać na to, że Honorata tak dużo czasu spędza na nowych castingach, z których i tak nic nie wynikało. Wiedział doskonale, że spotyka się z kimś innym, a jej nieostrożność sprawiła, że znajomi wielokrotnie widzieli ją w objęciach kochanka. W końcu postawiona pod ścianą przyznała się do romansu i tego, że nie kocha już męża. Być może była przekonana, że Mieczysław nie odejdzie. Znała go przecież wiele lat i była tak pewna siebie, że nawet przyznając się do zdrady, nie straci dachu nad głową. Gdyby się jednak pomyliła, to byłoby dla niej prawdziwą katastrofą. Trudno sobie to wyobrazić, ale taka sytuacja trwała cztery lata. Mieczysław żył z przeświadczeniem, że jego żona ma kochanka. Choć wracała do domu, do dziecka, to praktycznie nie wykazywała zainteresowania własnym mężem. Jednak w tym samym czasie wciąż korzystała z jego pieniędzy. Sytuacja zaczęła irytować też kochanka. Jacek naciskał na to, żeby wniosła o rozwód i zamieszkała z nim, ale Honorata nie mogła tego zrobić. Gdy wyszła za mąż, zgodziła się na rozdzielność majątkową. Wszystko, co Mieczysław kupił, było tylko i wyłącznie jego własnością. Mieszkanie, samochód, a nawet oszczędności w banku należały do niego. Teraz, gdy zdrada wyszła na jaw, nie miała szans na to, żeby nakłonić go do zmiany takiego zapisu. Z jednej strony nie kochała go, a nawet nim gardziła, to z drugiej lubiła wygodne życie na jego koszt. W tym samym czasie Jacek odchodził od zmysłów. Wiedział, że jest w stanie zapewnić im warunki do życia, ale na pewno nie na tak dobrym poziomie, jak robił to Mieczysław. Mimo tego uważał, że skoro między nim i starszą o rok kochanką jest uczucie i namiętność, powinna wybrać właśnie jego, wziąć rozwód i zacząć nowe życie. Dla niej jednak była to opcja najgorsza z możliwych. Żeby mogli szczęśliwie żyć, Mieczysław musiał zniknąć. I to jak najszybciej.
Minęło kilka tygodni. Honorata zmieniła swoje zachowanie. Znów była miła dla swojego męża. Więcej czasu spędzała w domu i nigdzie nie wychodziła wieczorami. Mieczysław uznał, że romans się zakończył i teraz wszystko wróci do normy. Nie przeczuwał, że jest to gra, w którą kochankowie usiłowali go wciągnąć. Gdy czujność Mieczysława została uśpiona, jego żona przeszła do kolejnego etapu. trzynastego maja dwa tysiące piątego roku wróciła do domu i poprosiła męża, żeby zawiózł ją w pewne miejsce, bo musi coś odebrać. Mieczysław, nie pytając o szczegóły, zgodził się i chwilę później jechali już w kierunku wskazanym przez żonę. Zatrzymali się na parkingu przed jednym z bloków. Kobieta poprosiła, żeby wszedł z nią na górę, bo musi zabrać kilka rzeczy i sama sobie nie poradzi. Po chwili jechali już windą na szóste piętro budynku. Honorata wskazała drzwi i poprosiła, żeby mąż wszedł pierwszy. Choć był zaskoczony, że od tak wchodzą do czyjegoś mieszkania, zaufał żonie. Gdy tylko minął próg, na jego głowę spadło pierwsze uderzenie. Drewniana pałka odbiła się od czaszki, powodując poważne obrażenia. Mieczysław upadł na ziemię, a Honorata zamknęła drzwi na klucz. W mieszkaniu Jacka nikogo nie było. Jego matka trafiła kilka dni wcześniej do szpitala. Leżący na podłodze człowiek próbował się bronić, ale napastnik zadawał kolejne ciosy, które spadały na jego głowę. Siła uderzeń była tak mocna, że w końcu drewniana pałka pękła na pół. Mieczysław wciąż żył, ale jego losy były już przesądzone. Honorata założyła mu na głowę foliowy worek, następnie drugi i szczelnie związała go taśmą klejącą przy szyi. Ranny Mieczysław nie miał już siły, żeby podjąć walkę o własne życie. Być może po uderzeniach w głowę nawet nie był świadomy, że umiera. Minęło kilka minut, zanim jego ciało przeszły pośmiertne dreszcze. Dopiero wtedy Honorata i jej kochanek puścili go i chwilę odpoczęli. Oboje byli przygotowani do tej zbrodni. Jacek kupił wcześniej worki i taśmę oraz materiały niezbędne do pozbycia się ciała. Gdy już było po wszystkim, rozpoczęli ostatni etap swojego misternego planu.
Najpierw odstawili samochód Mieczysława na parking przy zalewie, a następnie Honorata zaczęła wydzwaniać na telefon męża, który był już nieaktywny. Dzwoniła też do znajomych, rodziny i pytała, czy ktoś wie, gdzie on jest. Odgrywała rolę, którą sama sobie napisała. Następnego dnia rano poszła na posterunek policji i zgłosiła zaginięcie męża. Głos jej drżał, a z oczu płynęły łzy, gdy opowiadała o tym, co przeżywa i jak bardzo się martwi. Według jej słowom mąż w ostatnim czasie miał poważne kłopoty finansowe. Bardzo się tym martwił i żeby ratować się przed bankructwem, zadłużył się u lokalnych przestępców. Ci zaczęli mu grozić i żądać zwrotu gotówki, której nie miał. W dodatku w ostatnim czasie wspominał kilkukrotnie o samobójstwie, ale ona nie brała tych słów na poważnie. To, co powiedziała Honorata, zaniepokoiło śledczych. Istniała bowiem obawa, że faktycznie mężczyzna mógł targnąć się na własne życie. Dlatego bez zbędnej zwłoki wszczęto poszukiwania. Tego samego dnia patrol policji natrafił na samochód zaginionego mężczyzny. Stał zaparkowany przy zalewie, co sugerowało, że być może mężczyzna wskoczył do wody i się utopił. W rejon poszukiwań skierowano nurków, ale pomimo zaangażowania nie udało się natrafić na jakikolwiek ślad wskazujący na to, że poszukiwany mógł się utopić. W dodatku zastanawiającym był fakt, że w samochodzie nie było żadnych odcisków palców na gałce zmiany biegów oraz kierownicy. W tym samym czasie zrozpaczona Honorata przypomniała sobie, że jakiś czas wcześniej mąż namawiał ją, żeby wyjechali za granicę. Być może porzucił rodzinę i pojechał sam, bo wiedział, że żona była temu przeciwna. Mijały kolejne tygodnie, a sprawa nie posuwała się do przodu. Nie udało się natrafić na żaden ślad po zaginionym. Nie użył karty płatniczej, jego telefon nie zalogował się do sieci. Policja przepytała wiele osób, znajomych i rodzinę, ale z nikim mężczyzna się nie skontaktował. W dodatku wiele osób wykazywało ogromne zdziwienie, gdy policja pytała o jakieś kłopoty finansowe i kontakty z gangsterami.
Według znajomych z pracy jego płynność finansowa była w doskonałej kondycji, a wszelkie zobowiązania są spłacane na bieżąco. Mężczyzna nadal ma swoje oszczędności, w dodatku w ostatnim czasie wspominał, że wykupił kilka lokat. Tak nie zachowuje się ktoś, kto nie ma grosza. Kolejnym zaskoczeniem dla śledczych była informacja, że Honorata, zaledwie kilka tygodni po zaginięciu męża, wniosła o uznanie go za osobę zmarłą. Czy w taki sposób zachowuje się ktoś, kto poszukuje męża i zapewnia o wielkiej miłości, jaką go darzy? Te ruchy zaintrygowały śledczych. Postanowili przyjrzeć się dokładnie całej sprawie, bo zachowanie samozwańczej na ten moment wdowy było nietypowe. Szybko udało się ustalić, że niedługo po zaginięciu Mieczysława do jego mieszkania wprowadził się kochanek jego żony, a to utwierdzało mundurowych w przekonaniu, że cała sprawa może mieć zupełnie inny charakter i wcale nie musi chodzić o zaginięcie, a o coś znacznie poważniejszego. Kolejne ustalenia tylko potwierdzały te obawy. Jak ustalono, tydzień po zaginięciu Honorata sprzedała samochód należący do jej męża, choć nie miała do tego prawa. Ustalono, że sfałszowała umowę, a środki wpłaciła na swoje konto bankowe. W dodatku w tym samym czasie zlikwidowała wszystkie lokaty należące do męża i wraz z jego oszczędnościami wypłaciła gotówkę z konta. To w zestawieniu z wprowadzeniem się Jacka dało podstawy do wykonania dodatkowych czynności. Prokurator wydał nakaz przeszukania mieszkania należącego do Mieczysława, a w którym teraz mieszkała jego żona z kochankiem. Grupa śledczych kilkukrotnie sprawdziła każdy zakamarek, ale nic nie wskazywało na to, żeby w tym domu doszło do jakiegoś przestępstwa. Niczego nie odnaleziono też w piwnicy, która przynależała do mieszkania. Honorata tłumaczyła, że mąż wiedział od wielu lat o jej romansie i nic nie miał przeciwko temu. Nie chciała się rozwodzić, bo mieli dziecko, ale nie byli ze sobą szczęśliwi. Jednak zaprzeczała, że ma cokolwiek wspólnego z jego zaginięciem.
Kolejne czynności operacyjne przyniosły bardzo ważne ustalenia. Policja przeanalizowała też dane od operatora sieci komórkowej numeru zaginionego i ustaliła, że w dniu zaginięcia logował się ostatni raz na jednym z osiedli mieszkalnych. W tym samym czasie logował się tam też telefon jego żony. Później oba sygnały zamilkły, a gdy ten należący do Honoraty znów zalogował się do sieci, kobieta była już w domu i właśnie wtedy zaczęła dzwonić po znajomych i rodzinie w poszukiwaniu informacji o mężu. Jak udało się ustalić, na osiedlu, na którym był zaginiony i jego żona, mieszkał jej kochanek wraz z matką, lecz kobieta niedawno zmarła w szpitalu. Gdy Jacek zamieszkał u swojej kochanki, mieszkanie to wynajęli studentom. Policja postanowiła przeszukać także i to mieszkanie. Faktycznie zajmowało je kilku studentów, którzy byli przerażeni na widok policji. Początkowo przeszukanie nie przynosiło żadnych efektów. Nie było śladów wskazujących na to, że doszło tam do morderstwa. A poza tym minął już pewien czas i ślady mogły zostać usunięte. Jednak jedna rzecz nie dawała stróżom prawa spokoju, bowiem na balkonie jako jedyne mieszkanie miało zabetonowaną wnękę. Nie było żadnego racjonalnego wyjaśnienia, dlaczego ktoś ją chciał ukryć. O pomoc w dalszych czynnościach poproszono pracowników naukowych z Akademii Górniczo-Hutniczej. Ci przy użyciu georadaru potwierdzili, że wewnątrz znajduje się coś, co zostało zamurowane. Przez kolejne cztery godziny policja rozkuwała betonową ścianę. Śledczy musieli zachować pełną koncentrację i ostrożność, żeby nie zniszczyć ewentualnych dowodów. To praca podobna do tej, którą wykonują archeolodzy, którzy odkrywają znalezisko kawałek po kawałku. Po kilku godzinach oczom śledczych ukazał się dramatyczny obraz. We wnętrzu znajdowało się ciało Mieczysława oraz połamana pałka. Potwierdziło się najgorsze. Tego samego dnia Jacek i Honorata zostali zatrzymani. Po sekcji zwłok i analizie dowodów można było oskarżyć ich o morderstwo. Według patologa śmierć nastąpiła w wyniku uduszenia, a wcześniej ofiara została dotkliwie pobita kijem. Na nim ujawniono również ślady genetyczne Jacka, więc jego udział w zdarzeniu był jasny. Na taśmie klejącej odnaleziono natomiast ślady należące do obojga zatrzymanych.
Podczas śledztwa mężczyzna nie przyznawał się do winy. Odmówił też składania wyjaśnień. Kobieta zdecydowała się złożyć obszerne wyjaśnienia, w których opowiedziała o tym, że gdy mąż odkrył jej romans, pojechała z nim do kochanka. Wtedy doszło do awantury, podczas której Jacek zmuszony był się bronić. To wtedy miał uderzyć Mieczysława kijem w głowę. Gdy zorientowali się, że mężczyzna nie żyje, postanowili ukryć jego ciało na balkonie. Tam je zamurowali i wynajęli mieszkanie, bo Jacek bał się już w nim mieszkać. Wyjaśnienia kobiety były mało wiarygodne, a w wielu kwestiach sama sobie zaprzeczała. Skoro doszło do nieszczęśliwego wypadku i nikt nie chciał śmierci Mieczysława, dlaczego po prostu nie wezwali pomocy? Jednak Honorata nie potrafiła tego wyjaśnić, tak samo jak nie wyjaśniła, dlaczego kilka dni po morderstwie sprzedała samochód męża i zlikwidowała jego lokaty i oszczędności. Motyw tego morderstwa był jasny. W przypadku rozwodu z winy Honoraty odeszłaby z niczym. Nie miała prawa do majątku, a sama niczego się nie dorobiła. Żeby zachować mieszkanie, samochód i pieniądze, musiała pozbyć się męża. Jej zachowanie po zbrodni nie wskazywało na to, że była zrozpaczona, a raczej na zimno kalkulowała korzyści. Sąd okręgowy zdecydował, że odpowiedzialny za morderstwo jest Jacek i to on usłyszał wyrok dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Honorata z kolei została skazana na karę dwunastu lat pobytu w zakładzie karnym. Wyrok został utrzymany w mocy przez sąd apelacyjny. Romans i chęć odebrania mężowi wszystkiego doprowadziła do tragedii. Człowiek, który zakochał się w Honoracie, był pod jej wielkim wpływem i zgodził się na udział w przestępstwie, za które spędzi w celi ćwierć wieku. Gdy odzyska wolność, będzie miał sześćdziesiąt osiem lat. Jego była już kochanka jest na wolności. Dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego podcastu i oczywiście zapraszam na mój kanał po więcej. W kolejnym odcinku słyszymy się w najbliższy wtorek. Życzę Wam spokojnego i bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.